No cześć wszystkim. Ten niedzielny wieczór. Właściwie to podwieczór. No już pomału się ściemnia. Ja wybrałem się tak na spacer, tak rekreacyjnie bardziej. Do takiego lasku w pobliżu Niemczy. <clears throat> I tu natrafiłem na taki mały okaz czernidłaczka gromadnego. Tak ten grzyb się nazywa. No i tak chciałem go pokrótce omówić. Tak on wygląda. To jest grzyb niejadalny. Uważany jest za niejadalny, choć trujący nie jest. No ja takich nie zbieram przynajmniej. Tak to wygląda. Nie będę może pokazywał od spodu. On jest taki maleńki właśnie. Taki rośnie. No na tym jednym grzybie może się nie skupię, bo filmik byłby za krótki. Postaram się znaleźć coś więcej i pokazać. Bo mówię jeszcze raz, że mój kanał nie skupia się tylko na grzybach jadalnych i tylko na samym grzybobraniu. Chociaż to jest ważny element, bardzo ważny. Ale nie tylko na tym się skupiam. Dobra, to idę dalej. No niestety nic się więcej nie udało nagrać. Jestem na takiej polanie jakby. Także patrzę jeszcze tak z ciekawości, może coś, jakiś chociaż gatunek grzyba się odnajdzie. Tam tylko ten czernidłaczek jeden. A tak to pusto. Także no nic. Nic się nie poradzi. Tutaj też świeci pustką jak nic. No cóż. Chociaż ten jeden kawałek, chociaż ten jeden gatunek grzyba mogłem spotkać i powiedzieć, co to jest za grzyb. Także tytuł będzie raczej tyczył się tylko tego gatunku. No chyba że coś jeszcze, ale w tych chaszczach to na pewno nie. W tych chaszczach na pewno nie, ani przy drodze też nie. Ogólnie tak mówią, wysyp grzybów w lipcu, ale nie wydaje mi się, nie wydaje mi się. Być może pod koniec lipca coś ruszy. No jest wilgotno, ciepło jest też w miarę. Jakaś tam szansa jest, no. Jakaś tam szansa jest. A tak to tylko taka wędróweczka. Taka wędróweczka, dobra. Nie będę przedłużał, bo to nic nie da. Jakbym nic nie spotkał, to oczywiście do następnego filmiku. Lajki, suby i komentarze też mile widziane. Na razie.
No i tutaj na takiej polanie praktycznie taki mały, takie coś, no nie wiem, czy to będzie widać w tym świetle. To jest twardzioszek przydrożny, to jest grzyb jadalny, ale ja go mówię, no nie jestem na grzybobraniu, także nie będę go brał. Najprawdopodobniej to jest właśnie ten twardzioszek. On jest jadalny, no jeden rósł, nie widzę więcej. Można go pomylić z różnego rodzaju tam łysiczkami czy coś, także ja mówię, aż tak pewny nie jestem. A sugeruję się tym, co mi pokazuje zdjęcie i AI, bo wyszukuję zdjęciem, także dlatego robię tego typu filmiki. <clears throat> No trochę mi się rozłamał, niestety. Także brał go nie będę. No coś jednak widać mogę pokazać, także zostawiam go tutaj. Niech sobie tam łamany już jest, ale niech sobie tutaj będzie. Dobra. Raczej już nic więcej dzisiaj pokazać nie pokażę, bo tak jak mówię, się ściemnia. Także lajki, suby, komentarze. Do następnego filmiku. Trzymajcie się i hello, cześć.